Żeby sprawdzić falownik, to w sumie wystarczyłoby ten przewód. O, o. Ty, ale numer. Słyszycie? Tu coś. Trzecia od tej strony. Raz, dwa, trzecia od tej albo trzecia od tej. Dobra. Środkowo. Zobaczymy. Normalnie, standardowo wyrzuca. Z rzeczy jeszcze takich tam ciekawych możemy sobie zerknąć, zobaczyć na produkcję. Taka ładna po pogoda i zero, trzysta siedemdziesiąt watów. Idzie. Że się odpalił gaz w ogóle, ale numer. No właśnie, a dlaczego? Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale DobryProjekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem i propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Na zewnątrz mamy dwadzieścia, chyba nie wiem, czy będzie to widać tutaj, na zewnątrz mamy dwadzieścia sześć stopni, a wczoraj było trzydzieści chyba osiem, czy ileś, w ogóle jakiś kosmos był, no nie? I w miarę możliwości powiem Wam, że jak w nocy jest utrzymywany non-stop włączony klimakonwektor, to jest w stanie w miarę możliwości utrzymać tutaj nawet w, tak, w takim domku, który powiedzmy jest wiatrem podszyty, temperaturę dość znośną. W tej chwili... A co to jest w ogóle? Że się odpalił gaz w ogóle, ale numer. No właśnie, a dlaczego? To jest bardzo ciekawa ciekawostka. Tam jest wyłączone. Tu się pokazało. osiemnaście stopni. Zima? Dlaczego zima? Klima, a nie zima. A, dobra, już chyba wiem. Najprawdopodobniej chyba przed, najprawdopodobniej chyba przed chwilą, jak włączałem tam, to przerzuciłem to na, na ogrzewanie. Ale dlaczego się na gazie włączyło? A nie, jest tutaj załączona gwiazdeczka. A, bo tam włączyłem. Jeszcze raz sprawdzę. Faktycznie, jak chciałem włączyć, żeby podświetlić i przełączyłem na tryb ee, zima.
Dobra, teraz klima chodzi. Dobra, okej. Już się przestraszyłem. Dobra, szybciutko, bo chciałem dzisiaj Wam powiedzieć i omówić sobie taki temat związany z tym, że wywala mi różnicówka i tak wydaje mi się, że jak zrobię z tym tu porządek, to chyba to powinno zniknąć, aczkolwiek yy, co byście mi tutaj doradzili? Bo przyznam się Wam, że... Momencik, już zaraz tylko buty i lecimy. Ok, teraz tak. Za moimi plecami jest domek, który w tej chwili nie chodzi na głównych magazynach energii z tego względu, że wywala różnicówka. No i teraz tak. E... Pytanie do Was. Jak zrobić najszybciej, jak to jest tylko możliwe, żeby określić, co jest przyczyną? Bo już słyszałem takie rady, że mm, obejść różnicówkę. No przecież jak obejdziesz różnicówkę, no pewnie, no to przecież nie będzie jej wywalało. Tylko właśnie nie o to tu chodzi, tak? I z tego powodu chciałbym, żebyście mi coś podpowiedzieli. Powiem Wam, jakie są objawy, jak to wygląda. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Szybciutko, szybciutko. Dobra, okej. O, właśnie. Przyznam się Wam, że tutaj to zupełnie inaczej wygląda. Troszkę lepiej niż tam. Znaczy mi się tutaj to nawet bardzo podoba. I już mówię, jak sprawa wygląda. Mam specjalnie tutaj odłączoną jedną z tych różnicówek, bodajże to jest ta tutaj. Ona jest wyłączona, ponieważ e, jak ja ją załączę, to ona po chwili wywala. Nie wiem, czy teraz ona od, wyrzuci ją, czy nie. Eee, aczkolwiek... No dobra, sprawdzimy. W każdym razie to jest ta. Tak, trzecia. Trzecia od tej strony. Raz, dwa, trzecia od tej, albo trzecia od tej. Dobra. Środkowa. Zobaczymy. Normalnie, standardowo wyrzuca. Z rzeczy jeszcze takich tam ciekawych możemy sobie zerknąć, zobaczyć na produkcję. Taka ładna po pogoda i zero, trzysta siedemdziesiąt watów. Idzie z paneli, z instalacji piętnaście kilowatów. piętnaście z kawałkiem nawet. A dlaczego? Bo jest tutaj, widzicie? Stówka, sto procent, magazyn energii. On non-stop. Nawet w czasie targów widziałem, że tutaj najmniejsze jakie było, e, najmniej ile widziałem na tym magazynie energii, to było chyba tam sześćdziesiąt ileś, a w nocy było sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, w ciągu dnia później też było sześćdziesiąt osiem procent naładowany magazyn energii. Z tego względu, że tam e, były ładowane samochody i w związku z tym wszystko to, co szło z paneli, od razu było jak gdyby pobierane, no plus było oczywiście dobierane z magazynów energii, w związku z tym, a tak jak teraz w tej chwili, to co? No to praktycznie można powiedzieć, że non stop jesteśmy na full, nabici. Dlatego Nie wyskakuje. No dobra, ale w każdym razie tak, już jest jedno pewne, że mm, tutaj, że tutaj nam gdzieś ten prąd ucieka. W związku z tym nikt się, w sumie ja się sam nawet nie dziwię sobie, że mam non stop włączone oświetlenie, no bo co? A co sobie będę żałował? Pewnie. Teraz tak, co zrobić krok po kroku, żeby można było wyłapać, co stoi na przeszkodzie. Albo kto z Was mi podpowie, powie, czy miał przypadki takie, że przykładowo z powodu falownika coś mu tam wyskakiwało, bo ja w tej chwili mam to podłączone pod falownik jako pod sieć i ten falownik dalej przerzuca ten prąd do domku albo do magazynów energii. A teraz Wam coś pokażę. Technologia będzie. Tada! Widzicie? Jakby ktoś z Was już kiedyś wcześniej widział u nas namiot, to proszę bardzo, ale jeszcze coś Wam po-, po-, podpowiem. Sam to wszystko wciągnąłem na górę. A wiecie dlaczego? Z tego względu, że proszę bardzo, tada, tada, mamy pozakładane, o, proszę bardzo. I powiem Wam tak, wszystko zawsze jest proste w momencie, kiedy już to zrobisz. I wtedy ktoś, kto podejdzie, to powie, pff, proste. <laughs> Przyjąłem, ja bym to w trzy sekundy wymyślił sam. Natomiast jeżeli robisz coś po raz pierwszy i nie wiesz, jak to zrobić, no to nagle okazuje się, że to wszystko, co jest proste, to jest proste dopiero wtedy, kiedy zobaczysz, jak to jest zrobione. I nawet jeżeli sam to wymyślisz i wymyślałeś to nie wiadomo ile, to, to de facto, no co, jak działa, to wtedy jest i proste, i łatwe, i tak dalej. A to, co my tutaj zrobiliśmy z Adamem, dzięki Adam, to to, co my zrobiliśmy tutaj z Adamem, jest o tyle fajne, że działa po prostu w, niezależnie, odrębnie i, i że działa. I prosty przykład, widzieliście, ściana namiotu została postawiona przeze mnie. I zrobiłem to w jakieś tam, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut. No dobra, to teraz tak, yy, jesteśmy w tej chwili pod domkiem, proszę bardzo. To wygląda tak, że mamy tutaj po prostu podłączenie. Czyli jest podłączony magazyn energii, jak gdyby pozyskujemy ten prąd z sieci. Widzicie? Już pokazuje zero, czyli najprawdopodobniej różnicówka już wyskoczyła. I teraz tak, domek bierze teraz w tej chwili sześćset watów, to jest zużycie, jak piszczy, to jest zużycie, słyszycie?
Ciekawe, czy były łożyska na wentylatorach? To jest zużycie, tyle pobiera pompa, czyli tyle pobiera klimakonwektor. No tam w ramach tego, że po prostu tam działa, funkcjonuje i, i leci z tematem. I teraz tak. Czy gniazdko po gniazdku wyłączać? Jak zrobić? Z tego względu, że tak. Tam w tamtym głównym magazynie energii mamy pozakładane różnicówki, wszystko i tak dalej. Tam jest naprawdę, jest no, przyznacie mi rację, chyba prima sort, tak? Nie wiem, jak uważacie, ja tak uważam, że jest naprawdę zrobione po prostu coco jumbo. Tutaj, w tym przypadku, pod domkiem, no wiadomo, że tutaj już jest troszeczkę, umówmy się, taka rzeźba, tak? Czyli e, pełna e, fantazja, e, jaką byłem w stanie się tu wykazać. Krok po kroku zmieniamy to wszystko, tudzież zmieniam to wszystko po to, żeby to wyglądało, no wiadomo, lepiej, dobrze, no tak, żeby tam, wiadomo, pierwsze śliwki, robaczywki. Czy przyczyną może być falownik? Właściwie mógłby być. Czy przyczyną, aha, żeby sprawdzić falownik, to w sumie wystarczyłoby ten przewód. O, o. Ty, ale numer. Słyszycie? Tu coś. Ty, patrz tato. Luźny, luźny przewód. Ten brązowy. Gdybym nie zaczął nagrywać tego odcinka, pewnie bym się o tym w ogóle nie dowiedział. Ha. Iskrzy. Dobra, ja muszę to wziąć i wyłączyć, z tego względu, że ten brązowy po prostu sobie tutaj jest luźny, ten neutral. On jest pęknięty. Wychodzi na to, że chyba dzięki temu, że zacząłem to nagrywać, to przynajmniej doszedłem do jednego. Że wiem, że coś jest nie tak i gdzie, w którym miejscu. Ale dlaczego tak słabo jest dokręcone? Czy by pękło? Może ktoś to grzebał przy tym? No dobra, okej. Jest odkryte, wykryte, w związku z tym trzeba iść wyłączyć, żeby tutaj nie było napięcia. I aż się teraz zawiesiłem, kurczę. Aż myślę, jak to było? Czy to... Nie, ja tego nie podłączałem, ktoś inny. No dobra, nie będziemy szukali kto, co, jak. W każdym razie trzeba to wziąć i naprawić, poprawić. Natomiast jeśli okazałoby się, jeśli by się okazało, że nadal będzie wyskakiwała ta różnicówka, to Mógłbym też podłączyć pod ten falownik, z tego względu, że ja mam naprzemiennie. Mogę zrobić tak, że domek mam zasilany albo z tego falownika, albo z tego falownika. W tej chwili idzie z tego falownika. Jak podłączę z tego falownika, to cały ten gąszcz przedłużaczy zniknie i może to też by było dobre rozwiązanie, z tego względu, że on jest podłączony. Nagrywałem, nagrywałem i okazało się, że mi się bateria skończyła. W związku z tym, no widzicie, o, i to też jest przykład. Nawet u nas też się kończy prąd. Co prawda tutaj akurat w kwestii nagrywania. Natomiast spójrzcie, minęło plus minus dwie trzy godziny, nie wyskoczyła różnicówka. Okazuje się, że <laughs> najprawdopodobniej chyba w czasie robienia odkryłem ten przewód, który tam jest luźny i tam on tam po prostu iskrzył i z tego powodu wyrzucało tą różnicówkę. Tak mi się wydaje. Natomiast e, teraz dopiero będę mógł o tym się przekonać i nigdy w życiu bym nie przypuszczał, że to może być przyczyną. Obstawiałem na sto procent, że to jest gąszcz tych moich przewodów, że tam może w domku coś, tym bardziej, że jest zdublowana różnicówka i teraz, o właśnie, może też ktoś mi podpowie, czy to robi, bo tak, tutaj mamy taką różnicówkę, kurczę, widzicie? Tak, dobrze? Tutaj macie, proszę bardzo, tutaj jest, nie wiem, czy będzie widać, czterdziestka, kurczę. I teraz tak, tu mamy taką różnicówkę i pytanie jest takie, z tego względu, że później jeszcze w domku jest oryginalna założona. Ja słyszałem, że ponoć tego się nie dubluje, to znaczy jak gdyby nie powinno się robić tak, że i to, i to jest jak gdyby na jednej linii. A ja mam niestety w jakiś sposób to chyba połączone, z tego względu, że domek oryginalnie on ma zabezpieczenie i tam też jest różnicówka. Tu do Was pytanie. Ja po prostu słyszałem, że niby nie można, natomiast pewnie wśród naszych widzów tutaj są mega fajne i mądre osoby, bo tylko tacy widzowie nas oglądają, w związku z tym e, co? Piszcie jakby co. Jeśli okaże się, że to nie będzie wyskakiwało, to zostało namierzone dzięki temu, że zrobiłem ten materiał i film. Okazało się, że w trakcie nagrywania <laughs> sam siebie, można powiedzieć, że w jakiś sposób przyłapałem na, e, na, na hmm, czy coś by mogło być? No pewnie, no w sumie no, i pożar z tego mógłby być, jakieś, nie wiem, przepięcie, zwarcie, coś. No dobra, trzymajcie się w takim razie e, i w tej oto pięknej, słonecznej pogodzie. Pozdrawiam Was gorąco i serdecznie. O, w takich oto przepięknych okolicznościach przyrody. Hejka, trzymajcie się. Do miłego, widzimy się next time.